Dzień dobry Państwu, dwudziestego siódmego lutego, niedziela, pracująca niedziela w Nadarzynie, pracuje zespół medyczny, pacjenci zgłaszają się zgodnie z zapisami, testujemy, wykonujemy szczepienia, udzielamy innych świadczeń medycznych. Niemniej sytuacja, tragiczna sytuacja międzynarodowa spowodowała, że my ta, także przy, przyłączamy się do pomocy humanitarnej, którą niesie cały świat dla Ukrainy. Proszę Państwa, dla wszystkich tych, którzy przyjmą pod swoje dachy uchodźców z, z tych tragicznych wydarzeń, personel ośrodka zdrowia już od jutra jest gotowy udzielać pomocy. Udzielimy każdej osobie, która zostanie, zostanie przyjęte pod dachy w nadarzyńskiej gminie. Jeśli będzie trzeba, zaopiekujemy się kobietą w ciąży, poprowadzimy tą ciążę. Jeśli będą to dzieci, także po wielogodzinnym oczekiwaniu na granicy mogą trafić chore. Poprowadzimy te dzieci. Oczywiście wszystkie te czynności, te usługi zrobimy bezpłatnie. Tym ludziom należy się, należy się wszelka pomoc, zrozumienie. Polacy, jak zwykle wspaniały naród, zawsze w historii pokazywał, że współczuje innym. Pomagajmy i teraz. Ci ludzie są tego warci.